Słuchajcie, nie mam ani mikrofonu, wiatr wieje, więc może być słychać i tak dalej, ale nagram wam, macie dwa wybory. Jeden to jest krzemień, a drugi to jest ametyst. Już sobie wyjęłam kartę, ponieważ mam tylko jedną rękę. To nie będą długie czytania. Zaczynam od krzemienia. Krzemień ma, słuchajcie, krzemień ma diabła, śmierć, martwienie się o kasiorę, to, że jesteśmy gdzieś gotowi i potem będzie balans. Czyli dobra, jest dobrze, słuchajcie. No bo tak, tu jest jakieś są takie, no wiecie, myślenie o jakichś rzeczach, które, no martwienie się. Diabeł to też są takie rzeczy, że coś jeszcze w sobie czyścimy, jakieś brudy, albo sytuacje, albo osoby nam pokazują w nas jakieś takie ciemne miejsca, które są do oczyszczenia. Często one się właśnie oczyszczają. Pozwolić tym emocjom wypłynąć. Jak ktoś nas poruszy, coś się dzieje, chcemy popłakać, popłakać. Ten diabeł to jest on taki śliczny, kuszący, ale cześć Laila, ale on, słuchajcie, tak naprawdę daje nam szansę, żeby zmienić coś na lepsze, tak? No pokazuje się też, cześć Agnieszka, tak, jestem na plenerze, bardzo fajnie jest. Śmierć. Śmierć i odrodzenie to jest karta, która mówi o tym, że to może już jest ostatnie jakieś takie momenty tych takich właśnie, wiecie, tych sytuacji, które nas poruszają, które to jakieś brudy w nas jeszcze wywala i coś się oczyszcza znowu, Boże, to oczyszczanie wieczne. Bo tutaj jest śmierć i odrodzenie mówi o tym, że coś się w naszym życiu ma zmienić, tak? Że coś sobie transformujemy po to, żeby w końcu przestać wychodzić z jakichś takich schematów, zacząć wychodzić z jakichś schematów, przestać mieć te same sytuacje dziwne, tak? Tutaj też chodzi o jakiś lęk przed brakiem pieniędzy, więc jak macie coś takiego, że o matko nie starczy mi, o matko kasiora, o matko wydaje za dużo, o matko to znowu tutaj 5 zł, tam 100 zł, o matko, o matko. Cześć, słuchajcie, wszyscy tam, co mówicie. Cześć, pozdrawiam. Tak, słońce jest piękne, słuchajcie, jakby lato było, nie? To jest karta, która mówi o tym, że my się martwimy o pieniądze, mimo że wszechświat tak naprawdę chce nam dać dużo. Pokazuje nam, że za drzwiami, które są dla nas dostępne, a których my często nie widzimy, bo jesteśmy tak zamartwieni, siedzimy w tym martwieniu się o właśnie brak kasiory, coś tam jedzie z tyłu, że często nie widzimy tego kluczyka i dostępu do tego świata materialnego, że tam jest dość dla nas, więc wiecie, <laughs> czasami warto się ogarnąć i pomyśleć sobie, no kurde, może faktycznie przestanę się martwić o te pieniądze, co mi szkodzi, tak? Albo na przykład powiedzieć, powtarzać sobie taką, wybrać sobie jakąś ulubioną ulubioną afirmację, na przykład lubię taką jedną: pieniądze napływają do mnie z lekkością, pieniądze napływają do mnie z lekkością, tak? Ale każdy ma taki moment, słuchajcie, że jest ciężej, tak? W głowie, bo wtedy właśnie to też się odbija naszej sytuacji finansowej. Dobra, trzy buławy. A propos, mam kursik, słuchajcie, na nów, więc jak nie kursik, tylko spotkanie malujemy w nów w pełni, co ja mówię, w pełni we wtorek, jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam, możecie mnie wtedy finansowo wspomóc. <laughs> Proszę bardzo. Słuchajcie, następna karta. Witaj, Jolanto. O, Krzysiu ma urodziny. Tak, Krzysiu, zaraz ci wyjmę jedną kartę. Słuchajcie. To jest karta, która mówi o tym, że my już jesteśmy gotowi, żeby wejść w nowy obszar. Trzy buławy to jest taka karta, ona już ma gotowe narzędzia, ona jest gotowa, żeby wejść w ten nowy obszar, więc tutaj jakby wszystko się układa po to, żebyście sobie poradzili z tym dobrobytem, w tym, co was tam mierzi, co wam jeszcze wywala, żeby sobie to poukładać. I tutaj jest pokazany na końcu balans. Czyli jakby odnajdziecie, jest tutaj szansa, albo przynajmniej taka możliwość, że odnajdziecie sobie spokojnie ten swój, taką równowagę między wydawaniem, przyjmowaniem, równowagę między po prostu wszystkim tymi brudami, tym kuszeniem, tym byciem wśród innych ludzi może. Także tutaj jest naprawdę bardzo fajna na koniec karta balansu. To jest cudowna karta mówiąca o... To jest też równowaga, balans. Nie wiem, jak ona się jeszcze nazywa ta karta, ale ma wiele nazw. Dla mnie to jest zawsze taki... O, pan mi tutaj przyjeżdża na rowerku. Taka karta, która mówi o tym, że odnajdujemy w sobie spokój po prostu najzwyczajniej, tak? Dobra. To by było wszystko dla kamyczka pierwszego. Wyjmiemy jedną kartę dla Krzysia. U ciebie, Krzysiu, coś się szybko zadzieje. <laughs> Także co tokolwiek tam się martwi, że coś, to się szybko zadzieje, a poza tym mówi o tym, że może nie chcesz wspominać czegoś i nawiązywać do jakichś wspomnień, ale tutaj też jest zalecenie, powspominaj, bądź wdzięczny za to, co było. Albo znajdź przynajmniej w tych rzeczach, nie wiem, może z którymi się zmagasz, coś, co może ci pomóc się poczuć wdzięcznym za to, co było jednak, coś tam znaleźć. I to jest dla ciebie zalecenie. Ale tam się wszystko szybko coś rozwiąże, coś się zadzieje, więc tutaj będzie jakiś ruch. Dobra, kamień drugi, proszę bardzo, ja w ogóle siebie nie widzę, tutaj wszystko jest takie odbite. Wy macie, słuchajcie, o, piękne karty. Czekajcie, bo ja sobie tak ułożę to, żeby to było wygodnie w miarę.
No dobrze. Tutaj macie, tak, po pierwsze, królową pucharów. A to jest kobieta, która jest piękną istotą, która potrafi sobie radzić z emocjami. Ona nad tymi emocjami panuje, albo inaczej. Ona pozwala, że one przez nią przepływają i się przelewają i wszystko jest super w kontekście takiego odnalezienia się w swoich emocjach, albo jeżeli macie jakiś taki stan emocjonalny w tej chwili głęboki, to to jest taki moment, kiedy wy faktycznie jesteście tą królową w tym wszystkim. Czujecie, że macie moc, siłę sprawczą, nie wiem, jesteście takie po prostu pełne emocji, ale to wam nie przeszkadza. Czujecie te emocje, pozwalacie sobie je czuć, tak? Siła. Piękna karta. Piękna karta, to serduszko powieszone na szyi też jest takie fajne w kontekście, że ja mogę być silna, ale nie muszę być wredna. <laughs> Mam moc, ale nie muszę jej zawsze pokazywać. Mogę być miła dla innych, chociaż nie muszę, tak? To jest takie coś mówione, takie, że po prostu ta królowa w połączeniu z tą mocą to jest taka wiadomość dla ciebie, że ty sobie poradzisz ze wszystkim, co jest tam dla ciebie, wokół ciebie i poradzisz sobie z tym nawet, no może nie z lekkością, ale tak z perspektywy czasu będzie się wydawało to tak, jakbyś miała olbrzymią moc. To cię też jakby naładuje mocą i wiarą w siebie, tak? Następna karta to jest dużo pomysłów, więc tu może być coś takiego, że będzie się dużo działo w najbliższym czasie, że będziecie mieli dużo pomysłów na to. Jeżeli macie, nie wiem, coś musicie sami działać, to tam nie widzę, co się pisze, ale jeden wpis mi, bo mi się odbija światło, jeden wpis zobaczyła: Monika, jesteś cudem, dziękuję. Każdy jest z nas cudem i to jest piękne, super. Słuchajcie, karta mówi o tym, że mamy dużo pomysłów, korzystać z tego. To będzie taki okres, gdzie jest dużo pomysłów i dużo jakichś nowych rozwiązań nam się pojawia. Może się pojawić, że w książkach będziecie te rozwiązania znajdywać. Muszka mi tu nawet na karcie siedzi. I co mi tylko jedno krzyczy, to może być tak dużo pomysłów, że warto je zacząć zapisywać, bo możecie wszystkiego nie dać rady zrobić naraz, tudzież możecie nie dać rady tego wszystkiego zapamiętać, więc sobie zapisywać te pomysły, tak? Następna karta to jest karta zawieszenia, że może być jakieś zawieszenie w najbliższym czasie, ale to nie znaczy, że tak będzie zawsze, tak? To jest tylko moment. Po to, żebyście zrozumieli to, co tak naprawdę chcecie robić ze swoim życiem i co chcecie w tym swoim życiu robić. To zawieszenie jest po to, żeby wam jasno podkreślić, żebyście nie gnali jakby z rozpędu z tym, co już znacie i rozumiecie, tylko żeby właśnie znaleźć w sobie może jakąś moc i siłę i jak coś z emocji wam tam wypłynie z tej emocjonalności, która się może pojawić w najbliższym czasie, to was wszystko ma doprowadzić do czegoś takiego, że wy po prostu ta wasza dusza będzie robiła to, co chce faktycznie robić, żeby najlepsza wersja was się mogła z was wydobyć, tak? Także jeżeli się pojawia jakieś zawieszenie, że nie wiem, brak ruchu, brak pracy czy coś, to się tym nie przejmować, bo to jest tylko chwilowe po to, żeby odnaleźć sobie tą moc i tą piękną królowę pucharów, tak? To tyle. <laughs> To tyle i aż tyle, słuchajcie. Ja znikam. Gdzieś 10 minutek, to jest chwila.
No, Krzysiu też. Słuchajcie, jak macie możliwość, to zmykajcie, słuchajcie, na ten, gdzieś nad, gdziekolwiek, na łąkę, to jest tak pięknie, słuchajcie, to jest tyle po prostu tego wszystkiego, ptaszków, śpiewających pszczółek, tego zboża, kwiatów, coś cudownego. Warto sobie wyjechać chociaż na jeden dzień. Także pozdrawiam serdecznie. Jeszcze raz zapraszam na to malowanie w pełnię we wtorek. Jak ktoś ma ochotę, zapraszam. Odezwijcie się, tam w społeczności są ogłoszenia, dajcie znać, jak jesteście zainteresowani, to po prostu Wam odpowiem, ile to kosztuje i jak to wygląda. Spotykamy się na Zoomie. Wszystko, co trzeba, to mieć jakąś kartkę i farbę albo płótno i farby. Nikt nie musi tutaj, nie musicie malować, bo to nie o to chodzi, to jest malowanie intuicyjne. Będziemy też pracować z intencją, więc jeżeli macie jakąś intencję, czegoś chcecie w życiu, to można z tym popracować i zawsze jak jest kilka osób razem, to to działa jeszcze mocniej, do tego energia pełni, więc zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, buziaki. Wyłączamy się, słuchajcie.